Cześć! Niektórzy z Was mają już za sobą pierwszy miesiąc nauki i powiem Wam, że ja też ten miesiąc spędziłam w szkole. Niektórzy z Was może to wiedzą, niektórzy może tego nie wiedzą. Studiuję filologię polską na specjalizacji nauczycielskiej, więc we wrześniu miałam praktyki w szkole podstawowej. I tak właśnie obserwując to wszystko z tej drugiej strony, ze strony nauczyciela, chciałam Wam powiedzieć, jakie są moje przemyślenia odnośnie szkoły, jak to wygląda ze strony ucznia i ze strony nauczyciela. Na początku chcę przeprosić wszystkich nauczycieli, którzy przez te dwanaście lat musieli mnie uczyć. Bo ja byłam wstrętną, paskudną, obrzydliwą gadułą. Cały czas gadałam, cały czas przeszkadzałam, co chwilę dostałam <laughs> uwagi za to, że gadałam. No bo ja lubię gadać, to widać. Ale to jest masakra. Kiedy byłam uczniem i rozmawiałam na lekcjach, to nie wydawało mi się to jakimś tam wielkim problemem. Co to jest wielka afera? Ja mówię do Asi, szeptam jej coś na uszko, a nagle nauczyciel na mnie krzyczy. No z jakiej... z jakiej racji? Ale będąc już po stronie nauczyciela, <laughs> no powiem Wam, że to jest strasznie denerwujące, ponieważ przygotowuję sobie lekcję, opracowuję ją i naprawdę, kiedy ja już jestem w tym toku tego prowadzenia i nagle pojawi się uczeń, który mi gada, który mi przeszkadza, no to szału <laughs> można dostać. Ja próbowałam ich ładnie poprosić. Proszę, Oskar, cicho. <laughs> Nasłuchali mnie, nasłuchali mnie. Wydaje mi się, że byli też dla mnie milsi, ponieważ byłam tak naprawdę czymś nowym. Byłam praktykantką, więc kiedy tylko miałam z nimi lekcję, oni po prostu <gasps> super, <laughs> coś innego. Więc pamiętajcie, proszę, nie gadajcie na lekcjach. Jeżeli chcecie coś powiedzieć, to napiszcie na karteczce, to też jest super ekstra sposób. No bo to gadanie naprawdę <laughs> przeszkadza. Naprawdę okropne. Fuh. Co do przeszkadzania na lekcjach. W każdej klasie znajduje się klaun, ale też osoba, która będzie cały czas przeszkadzać, która będzie cały czas specjalnie denerwować innych, która będzie ich drażnić, osoba, która będzie cały czas pukać, coś robić, cokolwiek, żeby tylko cała klasa zareagowała, żeby przestała skupiać się na lekcji. Pamiętam, że czy to w podstawówce, czy to w gimnazjum, ja też miałam takie osoby w klasie, czasami ja też się tak zachowywałam, bo ja byłam niegrzeczna. To przeszkadza, bardzo to przeszkadza. Ja kiedy byłam jeszcze uczennicą, to kiedy ktoś tak robił, no ja się z tego śmiałam. <laughs> O, jakie to jest zabawne, że on rzucił tą kartką. No ale teraz to miałam ochotę podejść i w łeb <laughs> trzasnąć. W sumie nie powinnam tego mówić. W byciu nauczycielką przez ten miesiąc bardzo podobało mi się to, gdy mogłam podejść do ucznia i wytłumaczyć mu coś. Kiedy czegoś nie rozumiał, zgłaszał się, ja podchodziłam, tłumaczyłam mu to i największym takim szczęściem było dla mnie to, kiedy ci uczniowie aaa <laughs> reagowali, że oni to rozumieją. Ja byłam wtedy taka szczęśliwa, po prostu chodziłam w skowronkach przez cały czas. Kiedy prowadziłam pierwszą lekcję, a była to lekcja wychowawcza w klasie szóstej B, którą pozdrawiam bardzo gorąco, bo wiem, że będziecie to oglądać, yy, bardzo się denerwowałam, naprawdę byłam cała spocona.
Tak mi ręce chodziły, szczęka mi drżała, denerwowałam się bardziej niż przed wyjściem na scenę. Ale właśnie tak spróbowałam to sobie potraktować, że to jest mój występ, więc no jakoś dałam radę, tak mi się wydaje. Przygotowałam lekcję na temat używek, klasa ze mną bardzo współpracowała, robili bardzo szybko wszystkie zadania, które ja dla nich przygotowałam, co też było dla mnie takim zaskoczeniem, ponieważ myślałam, że nie zdążymy tego zrobić na jednej lekcji, a tutaj proszę, <laughs> skończyli przed czasem i co ja mam teraz zrobić? Ale daliśmy radę, ale po tej lekcji, gdy wracałam do domu, to czułam się taka, no, fajnie. I koniec. Następnego dnia prowadziłam lekcję już języka polskiego i mogłam tym uczniom naprawdę coś wytłumaczyć, coś im przedstawić, coś im pokazać, mogliśmy się razem pośmiać, przeczytać różne historie. No to ja byłam szczęśliwa i wracałam do domu strasznie taka podbudowana tym wszystkim. Bardzo bałam się prowadzić lekcje w klasach, w których były takie rojbry, które naprawdę tą lekcję próbowały zepsuć. No ale jak już mówiłam wcześniej, wydaje mi się, że właśnie przez to, że byłam tą nowością, to po prostu były dla mnie milsze, <laughs> grzeczniejsze. Ale tak jak ja się bałam i tak jak te dzieci mnie strasznie denerwowały, to kiedy je poznałam bliżej, to naprawdę je polubiłam i na pewno zapamiętam do końca życia te osoby. Jeśli chodzi o przerwy, pamiętam, jak nauczyciele krzyczeli na mnie i na moje koleżanki: nie wolno biegać po korytarzu, nie wolno biegać po schodach, nie wolno tego, nie wolno tego, nie wolno tego. To się szału dostawało, bo ja myślałam, że no o co chodzi, przecież od tego jest przerwa, żebym mogła się wybiegać, żebym mogła sobie pokrzyczeć, porobić sobie różne rzeczy z koleżankami i się super bawić. Ale będąc teraz po stronie nauczyciela i stojąc na tym korytarzu, no to, to jest masakra. Bardzo się denerwowałam, że któryś z uczniów coś sobie zrobi. Trzeba cały czas obserwować i być czujnym, więc nauczyciel tak naprawdę nie ma tej przerwy, ponieważ cały czas musi stać i pilnować, żeby uczeń nie spadł ze schodów, żeby tutaj nie biegali, żeby tam zostawił kolega, żeby nie brała koleżanki na barana. No to jest bardzo trudne, bo to się tylko chyba tak mówi, że a tam nauczyciel, co tam, czterdzieści pięć minut, tutaj potem przerwa. No nie, tak nie jest. Trzeba samemu pójść i spróbować naprawdę uspokoić taką gromadkę uczniów i poprosić, żeby się uspokoili, no i żeby nie zrobili sobie przez przypadek krzywdy nawzajem. Jedyne, co mnie stresuje i też można powiedzieć troszeczkę irytuje, to rodzice. Oczywiście nie wszyscy rodzice, tylko niektórzy rodzice, ponieważ podczas praktyk ja to widziałam, ale moje koleżanki, które uczyły też w innych szkołach, w innych miastach, również miały podobne doświadczenia. No i też historie, które ja już się nasłuchałam po prostu od innych moich znajomych, którzy nie są nauczycielami, którzy nie mieli praktyk, ale po prostu w rodzinie jakaś taka sytuacja miała miejsce. W każdym razie chodzi mi o to, że w dzisiejszych czasach uczeń może więcej, znacznie więcej od nauczyciela. Kiedy ja chodziłam do szkoły i uczeń przeszkadzał na lekcji, dostawał uwagę za to, że przeszkadzał. Dzisiaj, jeżeli uczeń dostanie taką uwagę, następnego dnia w szkole jest rodzic i jak to? Mój Brianek? Przecież to jest takie grzeczne dziecko!
Błagam Was. Ja nie wiem, czy ci rodzice naprawdę nie widzą, że ich dzieci są niegrzeczne. Nie wiem, może to wygląda tak, że te dzieciaki wracają do domu, grają w jakieś te swoje gry, no i rodzic tak naprawdę nie ma z nimi kontaktu i nie wie, jak takie dziecko zachowuje się w szkole. Podobnie z ocenami, jeżeli nie nauczyłeś się na kartkówkę, dostawałeś jedynkę i miałeś szansę, żeby to poprawić, jeżeli no sam tego chciałeś, jeżeli się postarałeś. A dzisiaj, jeżeli uczeń dostanie jedynkę, kiedy ta ocena pojawi się na Librusie, to jest chwila, moment, po pięciu minutach jest wiadomość od rodzica. Jak to jest możliwe, że moja Jessica dostała jedynkę? Ludzie, usiądźcie z tymi dziećmi i naprawdę zobaczcie, czy one się uczą, jakie one są, no bo to nie jest możliwe, żeby jeden nauczyciel na dwadzieścia pięć dzieci w klasie podchodził do każdego i z każdym przez te tylko czterdzieści pięć minut, naprawdę czterdzieści pięć minut to jest niewiele, to mija tak, żeby nauczyciel przez te czterdzieści pięć minut podszedł do każdego ucznia i wytłumaczył mu to, czego on nie rozumie, żeby przesiedział, zrobił z nim przykład, to jest niemożliwe. Dlatego istnieją zajęcia wyrównawcze, no ale też nie wszystkie dzieci chcą na to chodzić, a rodzice niektórzy no po prostu mają to gdzieś, czy dziecko pójdzie, czy dziecko nie pójdzie. Według nich to nauczyciel powinien siedzieć i poświęcać cały swój czas, żeby wytłumaczyć coś tym dzieciom. Owszem, ale od tego są też rodzice. Więc to jest jedna właśnie z sytuacji, która mnie po prostu martwi. I to jest właśnie jedna, jedyna sytuacja, która sprawia, że mam wątpliwości co do tego, czy dałabym sobie radę, będąc nauczycielem. Ponieważ ja jestem bardzo porywczą osobą i kiedy ktoś mnie zdenerwuje, no to jest kicha. Myślę, że po miesiącu straciłabym pracę, <laughs> jakby jakiś rodzic przyszedł. Podsumowując, bycie nauczycielem to bardzo trudna praca, ale także dająca ogromną satysfakcję. Ostatniego dnia praktyk dostałam od jednej z moich uczennic bransoletkę, zeszyt, gdzie były wierszyki, gdzie byłam narysowana ja. No to ja wróciłam do domu, to naprawdę chodziłam z takim wielkim uśmiechem od ucha do ucha. Dziękuję Ci, Olga, za ten cudowny prezent. No i chciałam też pozdrowić yy, wszystkie dziewczynki z szóstej B, Antosię, Olgę, Wiktorię, bo wiem, że będziecie to na pewno oglądać. Trafiłam na bardzo fajnych ludzi podczas tych praktyk, na cudownych nauczycieli, którzy służyli mi pomocą. W szczególności chciałabym pozdrowić tutaj panią Karolinę, która była moją opiekunką i dzięki której te praktyki były naprawdę cudowne. Myślę, że zapamiętam to do końca życia, bo to była naprawdę cudowna przygoda i świetne doświadczenie, które utwierdza mnie w przekonaniu, że bycie nauczycielem to mógłby być zawód dla mnie. Myślę, że to wszystko, co chciałam Wam powiedzieć, z czym chciałam się z Wami podzielić. Mam nadzieję, że taka forma właśnie <laughs> mojego monologu Wam się spodobała. Jeżeli chcecie więcej, zostawcie łapki w górę. Oczywiście subskrybujcie mój kanał i dołączajcie do mojej grupy Rogi Sandery. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. I pamiętajcie, wszystkie Oscary to największe rojbry na świecie. To tyle na dzisiaj. Pa!